I bramę mi wyszedł. Co to jest? Co tu się odpierdala?
I zagram snajperkę, wkurwiłem się. Panowie, bo nas y, walą nas jakieś żółtodzioby.
Woda pikuje.
Ja pierdolę, zaraz mi popierdoli coś, naprawdę.
Izaka daleko.
Co to jest kurwa za men? Ej, co tu się...
Dwa H P zostawiam typowi, no.
Co tu się dzieje w ogóle?
Kurwa mać.
Ja mam wrażenie, że oni w piętnastu wbiegają. Tu i tu, na każdy bombsite, środek.
No nie wiem, mam, mam tako, takie mam wrażenie, że jak już ta trzecia, czwarta kawa, to mnie tak zamiast mnie ten, to mnie tak przypala, że się robi taki przyjebany, że... Czuję się...
Ale pijesz czarnucha czy z mlekiem?
Czarno? <laughs> Czarną, czarną, no. Tylko czarną, Jarek.
Tylko czarna. <laughs>
Jaro mocny.
Ja pierdolę. Ja raz powiedział dwa, dwa teksty i dwa razy rozjebał, nie? No to jest takie coś.
No.
Czarna bez cukru, bez mleka, Jarek, tylko.
Dołącz do mocarnego giveawaya na dwa i pół tysiąca złotych. Doładowując z kodem Industries masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na C S G O Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem Industries dostaniesz darmowe dwa i dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Ale Mateusz, ty nie masz ogólnie być w sensie, wiesz, pobudzony. Ty masz być spokojny, ty masz być, kurwa, wyrachowany, ty masz być, wiesz, cichym, cichym mordercą, tak jak twoje bąki.
Ale jestem taki przydżumiony, jestem jeszcze za bardzo jestem. Za bardzo jestem przydżumiony, nie? Umie, albo jestem za bardzo rozjebany, albo jestem za bardzo przytrzymany, no.
Mhm.
No, no i...
No musisz to jakoś wypośrodkować, nie? Tak jak Jarek mówi,
No nie wiem co.
Daję ci flash.
najlepiej koksem.
<laughs> Jaka, jakie dawkowanie?
No ja, kreska gruba jak palec i cały stream jesteś petarda.
Stoję z flashem Peworsi.
Mhm. Smacznego. Mid, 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 flash.
Stałem.
Dużo, dużo, dużo mi.
Nic nie trafiam.
Ja zajmuję maina.
Jadą ze mną, Jaro!
A, ciężko pomóc, ciężko.
<laughs> Trzech, trzech.
Jeden main, a jeden w wodzie na daleko. Ale z petką.
Leży.
Co ta kurwa robi?
Dwa na dwa.
A mi wchodzą?
Ja wyjeżdżam, ja wyjeżdżam.
Czy nie? Ta. Wszedł mi w B S.
Jeden B S. Nie wiadomo.
Aj!
Już wiem, po czym Jarkowi tak ten celownik chodzi, bo się zastanawiałem całe życie.
Enter.
A!
Blisko.
Gotowy.
Flash.
Jak coś odcinajcie smoka.
Dwa flesze, dwa flesze poszły.
Ja flashuję i wyjeżdżamy, dobra?
Chciał wchodzić.
Co ty robisz?
Chcieli wchodzić w dwójkę, no.
Flashuję i wyjeżdżamy. Chodźcie.
Wy, co to kurwa?
Jazda do przodu.
Main wchodzi.
Jaro, lecę tam zaraz z nimi.
Dobra, dobra.
Jeszcze dwóch, dwóch, trzech, trzech w mainie, trzech w mainie tam jest.
Okno! Okno!
Jeszcze main.
Gdzie?
Okno, okno, zaskoczył woda.
Ja mam...
Szeroka.
Reload.
Mamy bombę. Jest, pikuję, pikuję.
Palaka dam, palaka dam.
Mamy bombkę.
Biegamy zaraz?
Daj chwilę.
Lewo, lewo, lewo jest.
Chodź, chodź.
Pali się.
Pali się.
Jest. Chodź, ja wyskakuję, wyskakuję, skaczę.
Ja na blisko gram. Dawaj.
Ja,
Uuu!
Kurwa.
zajebiście, super. Zajebista runda, panowie, fajne.
Super runda.
Jeden na środku był. Dasz flesza? Głębokiego?
Tam, górą daję.
Dawaj.
Poszło, przed B jeden. Jedna mi prawo.
Nice flash, jeszcze jeden.
Górą da, flashuję.
Nie, jestem, nie wiem. Woda jeden daleko, dwóch daleko było.
Nice flash.
Ja cofam, wiesz?
Cofnij, cofnij, ja daję smoka tu.
Próbuj refragować. Na
Gdzie?
Ale...
końcu woda, lewo.
Pikuję ten środek.
Ja smoka dałem.
Pikuję wodę.
Ja dałem defa na...
A, słaby smok dałem.
Wody nie widzę, wody nie widzę.
Mhm.
Boosta zrobili, dwóch środek.
Ja mam przykrócone.
Biegają.
Ja B skrócone mam sobie, wiesz? Gdzie są?
Zabiję.
No za mnie, a mi wszedł i mid.
Paka na midzie była.
Robisz to, Jaro.
Mają, kewy mają.
Motywuj go, kurwa. Obici są też. Masz defa.
Powiedzą. Warianty.
Góra! Aha, tak spikował.
Te.
Aj.
No to się odwaliło.
Dobra próba, Jaro.
Sam Pevor będziesz, idę z
Boost B
Dobra,
nimi zagrać,
zrobiłem.
dobra, gry, no.
dobra? Bez granatu.
No, chciałem Jaylis się schować, ale możemy.
O.
Co to za niespodzianki są?
Ja, panowie, muszę lecieć. Yy, i,
Main, main.
Pikuję, main.
i jutro godzina
Jeden przeda...
Smokuję maina.
dwudziesta, nie? Się widzimy.
Dobra.
Typek.
Kurde, się zamyśliłem.
Ga trener nas zagadał.
No.
Gdzie idziesz, trener?
Trzymaj się.
No, na razie, trzymaj się, dzięki.
Na razie...
Daj pierwszego.
O, <clears throat> gdzie?
Nie wiem.
Mid wchodzi.
Kon wchodzi. Kon, kon, kon jeszcze.
Super. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden po głowie, w konie, w oknie, w oknie.
Kon jest.
Kon okno, kon okno.
Mam pakę, mam pakę.
To trzymaj ją, trzymaj.
No za późno, no mów od razu.
To...
Jeden ma dziesięć.
<laughs>
A tu... Muzyczka taka gra elegancka. Ty kurwa.
Nice try.
Kurde, osiemdziesiąt trzy w dwóch dałem typowi.
Wkurwia mnie to.
Saju daje info za polskie, który widzi pakę.
No, Mateusz, od razu, od razu mów. No ty dajesz info, że masz pakę, kurwa, już w respie jesteś u nich. Przestań się wygłupiać, bo znowu elo tracimy.
Powiedziałem od razu, jak zobaczył.
Nie kłam. Nie kłam, Mateusz.
Daj, dajcie klip, dajcie klip.
O, spało białą.
Nie, biało mam.
Uwaga. Jak się palak będzie kończył. Będę dwa razy. Jeden pier le, pierwszy leci, drugi leci od razu Pago.
Mida przejmują.
Podchodź, odwrócony bądź. Bum.
Ej, jest. Ej, kurde. Ale Martin tam skraca sobie.
Smokuję tego cave'a.
Środek próbuję przejąć.
Pomóż, proszę.
Jeden przy cave'ie.
Jeszcze jeden temu Matiego.
Ja pierdolę.
Jeden przy cave'ie, jeden przed B.
Jeden środek jest.
Ja wodę skracam.
Mhm.
Gdzie on był? Nie ma środka.
Saju, Saju, proszę pomóż mi!
No leży, ja go nie widziałem.
Ja opuszczam B.
Bez zajęte mają, czy co?
No ostatni.
A, to nam idzie.
Na schody poszedł. Po bombę.
No. Ja na agram defa. Puszczam go.
Ja nie wiem, czy on nie pobiegł.
On ci do A nie przyjdzie.
No, nie wiem, czy dywanów nie pobiegł.
Idź stąd, Saju, już.
Na pewno? Idę do B.
Jest w wodzie, idź do B.
Ghostował. Poszedł B.
Kurwa, wiedziałem.
To nie mów, że nie.
Czemu?
Ale się przestraszyłem, ty.
Kurwa mać, no.
No ale przegraliśmy rundę.
Um, Pewor, jak powiemy, to dasz, dałbyś flasza na schody, a my Pago pikniemy cave'a?
Czułam. Tak.
Tak?
No.
Izak,
Jesteś gotowy?
Tak.
będzie bond?
To flashuj.
Fleszuję. Nie trafiłem.
Ja wracam do nich.
Nie!
Jeszcze jeden B cave.
O, blieć.
Jeszcze cave'a polecieli.
Środek, jed, dwóch środek, jeden na blisko środek jest już.
O, fuck.
Sorry, Pago, ja wiesz, miałem flasza w ręku, a, a goście na pełnej w ogóle podjechali, ja nie, nawet nie słyszałem.
Ale ja nie wiem, ja go kurwa nie słyszałem, że bond biegł.
Ja też nie, ja też nie, no.
Izak, gram
Dziwne.
Dawaj, tył.
snajperkę, wkurwiłem się. Panowie, bo nas y, walą nas jakieś żółtodzioby.
Ty spalili mnie, wiesz?
Gasiłem tu na razie.
Tak.
Izak?
Możemy stać. Masz flesza?
Ja, ja tylko bra... Mam, gdzie chcesz, za bramę?
Ta.
Kiedy?
Dawaj.
Izak, dasz mi smoka w main?
Fleszuję.
Na fleszu mnie zabił. Nie, kurwa, jaki pech.
Zobacz.
Kurwa.
Zobacz, ty, zobacz jak jadą z nami tutaj, tej wariaci. Saju, wezmę to za lupę.
Ja pierdolę, zaraz mnie popierdoli coś, naprawdę.
Ja idę do Izaka daleko.
Ja jestem w piździe już.
O.
Cave, dwóch wchodzi cave, jeden main B, A W P.
Um, możemy spróbować zasejwować.
Przejmuj tam ziom, przejmuj to.
Boom.
Jest mid.
Blisko jeden. Mid leży.
Mam, mam.
Nice.
Cave zajęli.
Jeszcze jeden mid.
Chcesz za bramę, Pewor po tym, czy nie?
Ja
Yy, możesz dać, no.
Spróbujmy.
skracam to dalej, Izak.
Fleszuję.
Leży, nice flash.
Wchodzi mi dwóch cave'em na B, dwóch, trzech weszło cave'em na B.
Ja, ja od respa idę.
Skracam wodę na plecy im.
Odcięli mnie.
A wupa po headzie w konie.
Ty, no.
Odcięli się w, w konie.
Leży kon.
To to
Jay, Jay.
Plato. Plato i jail, Plato i jail.
I main, main. Nice.
Aj. A W od respa leży jak coś.
Ja mam już.
Ja dam smoka w maina.
<clears throat> Fleszujesz, Saju?
Daj.
Tak, Jarek, ja, ja jadę z tobą, jak, jak coś będę cię gasił, flashuję górą tam.
Dam smoka w maina.
Też fleszuję, co?
No, dawaj, dawaj.
A wupa wcelowana.
Proszę górą raz.
Ale sfleszowałem chujowo. Nie, po lewej jest. I schody.
Małka mi dał, nam idzie.
Podszedł już pod cave'a.
Cave jest.
Rozjebie coś zaraz.
Wam.
Cave jest i jeden z mida idzie do B.
Mhm. Ale sobie wysadziłem.
Trafiliście Palaka na schody w ogóle?
Możesz dać, no. Ja będę gasił tu do lewej.
No. Ja podjechałem, ja mam ty.
No będą ci dojeżdżać, uważaj.
Ja wjechałem, wjechałem. Jak ty, co im zrobili ze mną?
Mid wchodzi, wchodzi mid, wchodzi mid. Idę, idź tam jeszcze.
Pali się jeden.
Flash, cave był.
Blisko w smoku jest. Brama.
A mi wszedł.
Leży jeden.
A, a mi wszedł teraz. No.
Dwóch w wodzie było.
I bramę mi wyszedł.
Kurwa! Kamery już.
Co to jest? Co tu się odpierdala w ogóle? Co to jest kurwa za men?
No to jest...
Ej, co tu się...
Dwa H P zostawiam
Myślałem, że za
Co tu się
typowi, no.
krzywką będzie kamer.
dzieje w ogóle?
Młyn jest, młyn jest dzisiaj.
Ja mam wrażenie, że oni w piętnastu wbiegają.
Kurwa mać.
Tu i tu, na każdy bombsite, środek.
Ostatnie.
O co chodzi?
Pewor, jak będziesz kupić, to daj flesza, ty kontrę zagramy z nimi od razu.
Chcesz flaszę, chcesz flaszę mi kupić? Kogo i dajesz maina znowu?
Mm, mam dwa, no.
Daj mi, daj mi flasza, wróć mi tutaj.
To daj jednego flesza, Pewor. Pewor, daj flesza.
Dam, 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 no.
Zasmokuję maina B od razu i dam ci flasza, co?
No.
Masz dwa w ogóle.
Nie no.
Tak, konterkę zagramy zaraz jakąś.
Ta. Do prawej weź mi ten.
Gotowy?
Dawaj od razu.
Kiedy?
Dawaj.
Do prawej daję. I wracam.
A W P była na końcu, wiesz?
Mam jeszcze jednego jakby co, wiesz?
I mo jeden grał tylko.
Dwóch? Nie.
Albo daj górą jeszcze jednego.
Tylko do prawej daję.
No.
Teraz uważaj, po ziemi.
Main B.
Spodziewali się, no. Podszedł górę po.
Jeszcze A W P, nice flash. A W P jeszcze była tam.
Jo, jo. No.
B leży, jeszcze main B.
Jeden środek.
Jest main B, kurde, nie wiem.
Main B i środek kiedyś był.
Dobra.
Wchodzi main B już. B jest. Dostał hita z kałacha.
Piknął mnie za besa.
No, czy o mnie wiedzą.
Co za kurwa debile.
Ale jajca.
Ale jaja.
Ja pierdolę.
Ale się tam ciachali. <laughs> Dwójkę.
Ej, my na, my na takiej gości trzy dziewięć przegrywamy, nie?
Ja mam trzy dwanaście na takich gości.
Mateusz, no...
No powiedz.
No
Dobra,
Ej, dobra, Pevor, Pevor,
nie, nie poszło, ale
skupmy się.
Pevor z Sajem, Pevor z Sajem, Pevor z Sajem, idźcie pod A na, na, na dywanami, dobra?
Potero możesz, możesz odegrać.
I pilnujcie skrótu z paką. A my chodźmy pod B, daję wam smoka lurka, taki.
Słuchajmy.
Spalę wam w plato w rękę po prostu i sobie wy, wyjdziecie tutaj na, do B S-a, spróbujecie, dobra? Daję smoka lurka, a wy z paką czekajcie pod A, może skrótu to A w ogóle.
Dobra. Tak łok idę.
Tak jest.
I dojechał, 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 dojechał!
Woda pikuje.
To?
Wejdziesz jeszcze do lewej, wejdziesz jeszcze do lewej, spalę plato, spalę. Spalę plato. Plecy, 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 mida skrócił, mida skrócił, chodź ja.
Kurwa! Dwóch tu, dwóch tu.
Plecy masz, Pago.
Nie ma czysto, to powinno być.
Mati jedzie z nimi! Mati jedzie z nim!
Ja z tobą, Paweł.
Ja mam rękę z drewna. Raz B.
To jest jeden na jeden.
<laughs> Jaro.
Nie wierzę.
Jak wiedział.
Kurwa.
Wiedział, no.
Tak był wcelowany?
Mm.
Broń mógł widzieć czy nie?
Nie no, przecież sprawdzał wszystko to po
Ciężko.
Bez defa?
kolei, to nie mógł widzieć. Bez defa, no. I złapał w ostatnim momencie. Praktycznie, a może nie w ostatnim. Ty, dziwne.
Ja zginąłem najgłupiej na świecie, nie?
Ja wracam do was.
Co to za dźwięk?
Jeden jest po skaucie na pewno.
I pochodź jeden.
Przebitki jakieś masz chyba.
Flash mid poszedł.
Ej, dajcie mi tam ze skautem pierwszą.
Kontrę.
Chylać.
Jeszcze jeden.
No jest, no jest frak już.
On rotował, on rotował, jest, mógł wrócić.
Zobacz.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Za B S-em, za B S-em!
Obity, obity, flashuję was z prawej.
Leży.
Nice.
Plecy, plecy, plecy.
Woda. Leży.
Nice.
Kładę. Zasmokowałem tego, wiesz?
Mhm.
Templa.
Trzymam templa.
Tam grasz.
Ja mam trzynaście.
Uważaj plecy main.
Czysto.
Co to jest za dźwięk?
Patrzę, res, patrzę te.
C T.
Co to jest?
Patrzę go.
Nie wierzę, ty, że mi tak zajebał.
Nie, nie, będzie zła, dobra runda.
Microphone muted.
Ej, słuchajcie, jak coś się telepie cały czas ogólnie.
No, no, to prawda.
U Jarka ręce mu latają.
Krzesło.
Talerz, kurwa, talerz chyba się tam...
<laughs> Ale, ale co on takie, oni te retake'i, kurwa, kolejny retake tak idealnie wiedział.
Co się dzieje? No, no, no. To prawda. W sumie Nejda dał Peworowi idealnie.
Ty.
Jebie to żurem i to nie dlatego, że się zbrzydziłem.
Nie no, Mateusz, nie możesz y, ogólnie pierdzić w trakcie wejścia, bo to wprowadza dezorientację, no.
Dawałem sygnał do ataku, no.
Proszę do lewej.
Ja palę...
Proszę mi da.
Kurde, może oni zgaszą. Ty, ale jest gnój.
Wybieg, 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 halo.
Palę. Oho. Idę tam piknąć też ty.
Czekaj.
Blisko on leży.
Nice. Mamy smoła? Nie.
Jeden za. Blisko kamery, kamery blisko.
Kamery.
I już, już mi lewo.
I już mi lewo, no.
Po headzie, zero ma.
Ja nie wiem, skąd oni strzelają. To...
dziesięć H P.
Dla ciebie, zajmij sobie tego maina.
Co, napierdziela wam coś, panowie, czy co?
I?
Ode mnie jakieś przebitki są?
Tak.
Ta,
No jest, jest u ciebie,
Tak, tak.
ta, ta. Jakbyś talerz
ale coś
Rzuć mi flasha jeszcze jednego
miał.
stuka cały czas.
Pewor, co?
Talerz
Pago,
Cały czas?
jakbyś miał na klawiaturę.
idź z nim zająć maina A. No nie wiem, czy to... Tak, tak, możesz z nim iść.
Hej, pikuję.
Daj jednego flasha. I drugi.
Okno, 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 okno pikuje. Zeskoczył wodę.
Wodę skoczył? Jebnijmy go. Leży.
Leży. I cave leży, tak?
I A na blisko jest.
I cave leży, tak.
Cały czas stoi, na, tam na górze, na tym stoliku jest.
I smoka środek dał teraz. Dobra, smok.
On jest blisko w mainie.
Skoczę wodę, skaczę.
Co robi Mira?
Skaczę wodę, idę po tą bombę.
Kurwa, co się dzieje z tym mikrofonem?
<laughs>
Dalej coś jest?
No, to jest kurwa masakra jakaś, ty.
Ty.
No jakbyś miał kurwa jakiegoś szopa kurwa pod stołem, który tam skubie orzechy, ty.
No.
Talerz biceps.
No nie gadajcie, nie, nie mogę ze śmiechu. Ale jak gadam, czy zawsze?
Biurko ci się... Nie, cały czas.
Jak nie gadasz właśnie, jak nie gadasz.
Nie, teraz nie.
<laughs>
E, gramy jeszcze, nie?
Biurko jakieś się bujało.
Ja on zagrał.
No dajmy jeszcze jednego, no. Nie możemy porażką
Ja do
No i...
kończyć.
trzeciej przecież Jarek chciał grać dzisiaj.
<laughs> Nie, on
No ale
Bez kawy.
mówi, że kiedyś będziemy grali tak.
koks, koksu, koksu nie ma jak
Ale...
<laughs>
tyle.
Ale dalej tak puka, czy nie?
Tak, tak.
Teraz nie.
Słucha, to...
No nie wiem, co jest. Nie wiem,
No jest,
Teraz nie.
co jest.
jest cisza na mapie, nikt nie zagada i nagle...
Jak się ruszasz, jak, jak miotasz myszką, mam wrażenie, to jest tak, jakbyś trącał mikrofon czy coś.
No, no, no.